Dzisiaj jest sobota i wyjeżdżam z Niunią nad jezioro. Razem z sąsiadami, tam drugą przyczepką. Trochę sobie poodpoczywamy. Akumulator naładowany. Widać to tutaj, widać to na regulatorze paneli solarnych. I nawet mamy ładowarkę U S B, na której możemy też zobaczyć poziom prądu w akumulatorze. Więc akumulator jest naładowany. Woda jest, nawet jest ciepła woda nagrzana w bojlerku. Zobaczymy, jak długo będzie trzymać ciepło. Jeszcze tego nie testowaliśmy. Pościel wrzucona i możemy zaraz jechać. Nawet jest radio, telewizor, wszystko mamy. Gotowi, wyruszamy nad jezioro. Gotowe?
Tak.
Dobrze, to jedziemy. No i dojechaliśmy do jeziora Marchowo. Teraz tylko objedziemy, bo z drugiej strony jest ładna łąka, na której się zatrzymamy. I będziemy odpoczywać. I dojechaliśmy, już prawie się rozbiliśmy. Rozpalamy grilla. Wyszło słoneczko. Jest piesio. Uuu. Co to? Co to? Co to jest? Piesiu.
Nie bój się, Hesi, wszystko dobrze.
Zobacz, co tu jest, co to jest? Ale nochala masz takiego dużego, dużego.
Nie bój się, wszystko dobrze. Wszystko dobrze.
Wszystko dobrze jest.
Bo wszystko co nowe to się boi, nie?
<laughs>
Wszystko co nowe, nie?
A ciocia bańki puszcza. Banieczki, hurra!
O, ma!
Idziemy na spacerek.
Ja muszę, kurde, na koniec tego
A kto tam jedzie?
czosnek posadzić, nie? Sobie. Czosnek
Jaki ładny mostek tutaj.
Nie wiem, ile zapłaciłeś wtedy.
No i wracamy ze spacerku do naszego obozu.
Tak.
Lila bawi się z pieskiem. Hał, hał.
Au, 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 miam, miam.
Uuu, piesek.
Wow. Au, au,
Tak, tak robił piesek?
au, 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 au.
No. Cacy, cacy. O, i biwakujemy sobie. Zaraz zachód słońca, więc idziemy zobaczyć, czy na górze będzie ładnie widać. Ło, Benz! Opuszczamy obóz. I z góry widok na jezioro. A tam jest nasz obóz.
Myślę, jak to śmieci nie mieć na zdjęciu, ale się chyba nie da.
Au,
Już? O, włączyło się, zobacz, koniec. Nie, jeszcze raz. Tutaj.
Tutaj, tutaj będzie pstryk, pstryk, zobacz.
Pójdź sobie, szybko.
No, jesteśmy nad jeziorem Marchowo. Z góry obserwujemy sobie wszystko. Słońce już zachodzi. O, a tam z tyłu Lila biega. Biegnie sobie, biegnie. Wszystko widzę. Jest spoko, fajnie.
Niedobrze. Koniec. Niedobrze. No co? Możesz jechać po przepraszam.
Jakie hał, hał.